Jak włączyć kontrolę unikalności numeru dokumentu zapisów w ewidencji V A T, w Rewizorze i Rachmistrzu G T? Podczas wprowadzania zapisów do ewidencji V A T sprzedaży oraz zakupu program domyślnie ostrzega o nieunikalności numeru dokumentu źródłowego. W przypadku zapisów do ewidencji V A T zakupu, w celu ustalenia unikalności numeru program analizuje powiązanie wpisu z kontrahentem. Jeżeli nie otrzymujesz ostrzeżeń od programu o możliwym dublowaniu numerów, przejdź do modułu Administracja, Parametry i odszukaj pozycję o nazwie Ewidencje V A T. W oknie, które się wyświetli, zaznacz opcję Kontroluj unikalność numeru dokumentu, a następnie potwierdź zmianę ustawień systemu, klikając OK.